Że się zatrzymali, że bąbel. Galapagos, żółwie wyspy Galapagos, żółwie wyspy. Ale wiochę robi, ale to słuchaj się wstyd tutaj, nie przyznajemy się do Stachy na te, ale ona wczoraj jak w barku śpiewała po kolacji, to podeszła do nas po wodę, to się wszyscy patrzyli, bo to tam kultura, Niemcy, Francuzi, a tu takie coś lata w tym kapeluszu.
Tak.
Przecież to ja będę w ciemnych okularach chodzić po hotelu, bo to Frida Kahlo po polsku idzie. La, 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 srebrna kokarda we włosach.
Żeby przynajmniej coś innego śpiewała jeszcze, ale on jest cały czas to samo.
No to właśnie mówię, żeby Krawczyka zaśpiewała Połomskiego, Rodowicz, a to jedno i to samo. Przecież to już... A bo żółwie wyspy. Tekin się świeci i wszystko gra i buczy.
Biedni turyści, kurczę. No to
No przecież zobaczysz, jutro ma padać, to pojutrze już nikogo nie będzie na tym, na basenie. Że ona wystraszy wszystkich dosłownie.
No to będzie karaokeować w tym parku.
La, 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 la.
To będzie śpiewać w środku.
Takie wzmacniacze powinni teraz ten przywlec.